Kolejna nowość na rok dwa tysiące dziewiętnasty to elektryczna wersja popularnej motorynki Romet Pony. Pojazd ten pod względem wymiarów nie różni się od swojego spalinowego brata. Mało tego, pomimo zastosowania ciężkich akumulatorów, waga całkowita pozostała taka jak w przypadku modelu zasilanego paliwem. Klasyczne Pony pięćdziesiąt prowadziły się bardzo dobrze. Nie bez przyczyny pojazd określony jako funbike daje przyjemność z jazdy. Po przejechaniu się elektrykiem coś, co od razu można zauważyć, to fakt, że jazda jest jeszcze bardziej przyjemna. Reakcja na gaz może nie powala, za to powala sposób oddawania mocy. Bardzo nisko umieszczony środek ciężkości, brak zbiornika paliwa, który na pewno wpływa na wyważenie pojazdu, sprawia, że możemy się świetnie bawić podczas jazdy, nie tamując przy tym ruchu w mieście. Pojazd ten rozpędza się do czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę w mgnieniu oka. Zaryzykuję twierdząc, że jest dwa razy bardziej dynamiczny od klasycznej pięćdziesiątki, wyposażonej w popularną jednostkę sto trzydzieści dziewięć F M B. Silnik umieszczony jest w tylnym kole. Można powiedzieć, że nie mamy z tyłu felgi, a dwunastocalowy silnik o mocy tysiąc pięćset watów. Cały układ zasilany jest za pomocą litowo-jonowej baterii siedemdziesięciodwuwoltowej o pojemności dwudziestu jeden amperogodzin, co w teorii pozwala na przejechanie siedemdziesięciu kilometrów. I faktycznie, po pełnym naładowaniu na wyświetlaczu pojawia się właśnie taki zasięg. Na wyświetlaczu również widzimy procentowy poziom naładowania baterii oraz tryb, na którym aktualnie jedziemy. Tryby od jeden do trzech decydują o osiągach. Pierwszy pozwoli na rozpędzenie się do trzydziestu pięciu kilometrów na godzinę, drugi do czterdziestu, a ostatni do maksymalnych wartości, czyli czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę. Przy czym każdy z tych trybów zmienia także charakterystykę oddawania mocy i reakcji na gaz, od najpłynniejszej do najzrywniejszej. Kokpit motorynki to klasyczne przełączniki zespolone, przy czym przy prawym przełączniku znajdziemy przełącznik trybów jazdy oraz przycisk rozrusznika, który wbrew pozorom jest niezbędny, aby móc odblokować możliwość ruszenia z miejsca. Romet e-pony na rok dwa tysiące dziewiętnasty wyceniony został na sześć i pół tysiąca złotych. Po pełną specyfikację zapraszam na stronę producenta romet kropka p l.